Cześć, nazywam się Jan Gajos i w dzisiejszym materiale wideo chciałbym z Tobą porozmawiać o 5 naprawdę głupich wymówkach, które zazwyczaj będą Cię kosztować dużo więcej, niż byś się mógł spodziewać. Zainteresowany? Zapraszam! Ach, wymóweczki, jesteśmy w tym mistrzem. Naprawdę, ludzie potrafią sobie znaleźć wymówkę na każde rozwiązanie, na każdą zmianę, na każdy krok. Wiarygodne powody, które, no, co tu dużo mówić, potrafią ci wstrzymać w miejscu, utrzymać się tam, gdzie jesteś, wytłumaczyć to, dlaczego twoje życie wygląda tak, a nie inaczej, uargumentować wiele różnych, mniej lub bardziej zasadnych działań. Dziś chciałbym z Tobą skupić się na pięciu kluczowych, które naprawdę mocno wstrzymują rozwój, które naprawdę mocno powodują, że nie idziesz do przodu i cały czas kręcisz się w kółko. A jeżeli jesteś widzem tego kanału, to zakładam, że tak samo jak ja chcesz iść do przodu ze swoim życiem, więc pasuje tak naprawdę działać z nieco większym przemyśleniem. No dobrze, punkt pierwszy. Nie mam czasu na rozwój. No oczywiście, dorosłe życie. Nie mam czasu na żadne szkolenia, nie mam czasu, żeby cokolwiek w swoim życiu zmienić, bo praca, bo kredyty, bo dzieci, bo szkoła, bo obowiązki, bo choroba, bo rehabilitacja, bo długi, bo wyjazdy, bo nowa firma, bo... No właśnie. No a tu możemy dużo wymieniać. To ja kiedy słyszę tego typu pozornie sensowną, no bo faktycznie jesteś już osobą zabieganą, więc jakie tam szkolenia, jaki rozwój, no gdzie? No mam taką jedną historyjkę. Wyobraź sobie wspólnie ze mną, nie życzę ci tego, dlatego że to jest tylko gra wyobraźni, ale idź ze mną przez tę historyjkę. Wyobraź sobie, że idziesz sobie na rutynowe badania, z pracy, z chęci, z czego tamkolwiek, jakiegokolwiek chcesz powodu. Ale idziesz na te badania, no i tam ci krew pobierają, powiedzmy dla wygody, tam jeszcze można mocz, różne rzeczy, no krew, pobierają krew, no i tam lekarz zaniepokojony, tam po kilku dniach dzwoni i mówi, wie pan co, panie Janku, no proszę przyjechać, bo musimy, proszę przyjechać, to na spokojnie tutaj z panem obgadać, jak najszybciej. I przyjeżdżasz cały tutaj pospinany, no bo taki głos lekarza nie brzmi zbyt dobrze. No i lekarz mówi, wie pan co, no ma pan tutaj taką niestety bardzo nieprzyjemną chorobę, nazwijmy ją na potrzebę naszego tutaj nagrania wideo bulbulatorozę. No i ta bulbulatoroza jest chorobą śmiertelną. No niestety nie zostało panu za wiele czasu. Ale mam tutaj fantastyczną wiadomość. Otóż nie dalej jak rok temu nasza grupa naukowców genialnych polskich wynalazła, odkryła, wypromowała, wyprodukowała na to bardzo skuteczny lek.
Bardzo skuteczny lek. I jak pan będzie ten lek zażywał codziennie przez najbliższe 90 dni, to bulbulatoroza zniknie i nie będzie potem żadnego śladu, ani żadnych efektów ubocznych. Po prostu 90 dawek i co jest ciekawe, nie jest to w żaden sposób drogie, jest to refundowany lek. Ale musi pan przyjąć bezpośrednio 90 dawek w 90 dni. Jeżeli sobie pan jedną pominie, no to niestety bulbulatoroza pana położy do grobu. Nie ma po prostu, jak zaczyna się szczepienie, jak zaczyna się kuracja, to jakby wchodzi proces, no i w tym momencie przerwanie procesu przed jego zakończeniem powoduje rozpadnięcie się tam komórek w organizmie i śmierć. O, i cześć, tak? No i w tym momencie lekarz, twoje oczy już wielkie, no i tak, czy się cieszyć, czy smucić, no bo niby się wyleczyć można, tak? No i tylko wie pan co, no sprawa jest tego typu, że no, to jest lek, który możemy podawać tylko w warunkach szpitalnych, bo to jest zastrzyk, no i tu, kurczę, no jeżeli pan zrobi to w domu, to może pan to źle zrobić, no i to zrobić tak, jakby dawka nie przyjęta. No i ty sobie chłodno kalkulujesz w głowie, że dojazd do szpitala codziennie, przyjęcie dawki i powrót to jest jakaś godzina. I czy temu lekarzowi też powiesz, no wie pan co? No to ja się chyba z tą bulbulatorozą muszę zaprzyjaźnić i sobie tam pożyć króciutko, no bo ja tej godziny, no ja nie mam czasu, wie pan, mam długi, tu dzieci, no nie przyjadę chyba jednak po ten lek. Także no dzięki za info, idę na cześć. Tak by to wyglądało, czy raczej jestem w stanie się z tobą założyć, żeby ta godzina się znalazła przez te 90 dni, niezależnie od wszystkiego? I ta prosta historyjka dowodzi nie tego, że nie masz czasu, tylko że nie chcesz mieć czas. Jeżeli jest coś ważnego w swoim życiu, co potrzebujesz, żeby się wydarzyło, to czas zawsze znajdziesz. Ja miałem taką wymówkę z siłownią, że nie mam czasu trenować, bo biznes, bo rozwój, bo tam coś tam. I usłyszałem tą historyjkę, którą teraz Ci tutaj przekazałem. I od tamtej pory, a to już jest ładnych kilka lat, zaczynam dzień od treningu. Jak śledzisz mojego Instagrama, to widzisz, że ja często już przed 7:00 wrzucam pierwsze gdzieś tam relacje, bo ja wstaję, idę z moim wielkim, morderczym dzikiem, psim Miją, Maltańczykiem na spacer, a następnie, znaczy nie, no najpierw się ubieram, dobra, bo inaczej mnie sąsiedzi znienawidzili. <laughs> Najpierw się ubieram, potem idę z psem, a potem idę na trening, tak? I nie ma wymówek, bo to jest pierwsza rzecz, którą robię. Jakby nie ma w ogóle ze mną kontaktu, najpierw jest trening i dziękuję, bo jest to dla mnie tak ważne jako zdrowie. I tak jest z wieloma innymi rzeczami. Jeżeli ja coś potrzebuję, muszę coś zrobić, chcę coś zrobić, znajdę na to czas, bo zawsze z tyłu głowy mam tą historię, że to jest moja tylko i wyłącznie wymówka. A u ciebie? Druga historyjka. Nie mam z czego oszczędzać. Jakie oszczędności? Janek, ja ledwo wiążę koniec końców. Ja mam długi, ja mam dzieci, ja mam kredyt hipoteczny we frankach szwajcarskich, nie wiem co tam jeszcze, ledwo żyję, nie wiem i tak dalej. I to okej, wszystko jest logiczne, wszystko ma sens, we wszystko jestem w stanie ci uwierzyć. Tylko jest jedna bardzo ważna rzecz. Ludziom często oszczędzanie kojarzy się Z jakimiś wielkimi tutaj kwotami, że przynajmniej, nie wiem, 100 złotych, żeby przynajmniej 1000 złotych miesięcznie i tak dalej. To ja powiem w ten sposób. Kiedy ja zaczynałem uczyć się oszczędzać, to było w czasach studiów, ja oszczędzałem po parę złotych tygodniowo. Potem to parę złotych zaczęło się zwiększać, potem to parę złotych paręnaście w parędziesiąt, w paręset, w parę tysięcy, w paręset tysięcy. I tak dalej. Wtedy zacząłem pewien proces. To jest pewnego rodzaju ciąg logiczny, to jest pewien sposób myślenia, gdzie płacisz sobie najpierw, odkładasz pewną część i ten kapitał rośnie. Rosnący kapitał daje jedną bardzo ważną rzecz, poczucie kontroli nad swoim życiem, a to poczucie kontroli nad swoim życiem generuje poczucie bezpieczeństwa. A to wszystko wpływa na poczucie sprawczości i zwiększenie twojej pewności siebie. Wystarczy oszczędzać troszeczkę. Ja nie mówię dużo, tyle ile możesz. Nie ściemnisz mi, niezależnie od tego, powiem brzydko, w jak głębokiej dupie w życiu jesteś, że nie jesteś w stanie odłożyć złotówkę tygodniowo. Nie przekonasz mnie w to, że jeżeli zabiorę ci złotówkę tygodniowo z portfela, czyli zabiorę ci 4 złote miesięcznie, to umrzesz, po prostu braknie ci. Nieważne w jakim jesteś miejscu w swoim życiu, nie przekonasz mnie do tego, że gdy zniknie 4 złote, nie będziesz miał jak żyć. 4 złote, Janek, co to jest 4 złote? Nie chodzi o kwotę. Chodzi o system. Ja znam ludzi, którzy z 1,5 tysiąca złotych wypłaty potrafią sobie jechać na wakacje i w miarę żyć. I znam takich, którzy zarabiali 3, są w długach, 5 w długach, dycha w długach i więcej już nie poszli. Zarabiają 10 tysięcy. Dużo kasy i są w długach, nie starcza im. Bo nie mają systemu, bo nie mają wyrobionego nawyku. Jak poczujesz tą kontrolę, to zmieni się twój mindset. Jak zmieni się twój mindset, to zmienią się pewne inne aspekty. Oczywiście to jest tylko jeden z elementów, bo ten kanał składa się z wielu różnych aspektów twojej rzeczywistości, nad którymi trzeba pracować, ale to jest jeden z kluczowych. Parę złotych. Czy tam, nie wiem, dolarów, funtów, szterlingów, tam koron czeskich, czym tam sobie pieniądze dostajesz, tak? Po prostu parę jednostek walutowych, takich minimalnych, o tak powiedzmy. Efekt kuli śnieżnej. Dziś te parę zwiększy się naprawdę do bardzo konkretnych kwot. Ja dziś, jak patrzę na swój stan konta, jednego ze swoich kont, i myślę sobie, że na tym koncie kiedyś po prostu było zatrzymywanych parę złotych, bo to jest to samo konto, jedno z kilku, ale to jest to jedno pierwsze ze studiów, które sobie zachowałem na pamiątkę. Budzi się uśmiech tamtych złotych czasów. Dzięki temu, że wtedy się nauczyłem w parę złotych, dziś mogę robić wielkie inwestycje i otwierać firmę, jak mam na to ochotę. Te parę złotych zapoczątkowało kulę śnieżną, dlatego że kiedyś powiedziałem sobie, że nie stać mnie na brak oszczędności. I dziś jestem w innym miejscu.
Trzecie, moje ulubione. Nie mam czasu na zdrowe odżywianie. To jest taki trochę sens, jakbyś sobie kupił super wymarzone auto. Jakiekolwiek najnowsze, na które oszczędzałeś, wziąłeś w leasing, czy tam w kredyt, po prostu twoje ukochane auto, które zawsze chciałeś mieć, a potem jedziesz do najbardziej zapadłej dziury, jaką sobie możesz wyobrazić, do najbardziej podejrzanej, rozpadającej się stacji i lejesz tam paliwo do pełna. Już to widzę. Widzę, jak ludzie, którzy kupują nowe auta, często odchuchają, dmuchają, wręcz folią oklejają fotele, żeby nie siadać nawet dresem na tapicerce. Tylko że, kurde, auto można zmienić. Możesz sobie kupić nowe auto. Oczywiście tam kwestia finansowa, nie? Ale z punktu widzenia praktycznego możesz sobie nieskończoną ilość aut kupić. Każde auto możesz wymienić na nowe. Nie każdy element twojego ciała na nowy możesz wymienić. Raczej małą ilość. Przeszczepy zawsze wiążą się z ogromnymi konsekwencjami. Niektóre zdrowotne kwestie są już nieodwracalne, niektóre decyzje są dożywotnie. To, jak się odżywiasz, to jest paliwo, jakie lejesz do twojego organizmu. Im tak naprawdę paliwo lepsze, tym lepiej pojedziesz. Im zdrowiej się odżywiasz, tym masz większą koncentrację, tym szybciej się wysypiasz, tym masz lepszą energię, tym większą odporność na stres i tak dalej. Lejąc gówniane paliwo, czyli jedząc beznadziejne rzeczy, jesteś bardziej zmęczony, masz mniej czasu, masz mniej czasu, odżywiasz się jeszcze gorzej, mamy spiralę w dół. To się łatwo mówi, tak? Ja też przez to przechodziłem. Zacząłem bardzo prosto. Kupiłem sobie 5 takich plastikowych pojemniczków w Ikei za parę złotych i wieczorami zacząłem sobie robić jedzonko do pojemniczków. Dzięki czemu, na początku oczywiście zajmowało mi to dużo czasu, bo musiałem wypracować system, ale to jest tak jak chociażby z nagrywaniem filmów. Jak zaczynałem w ogóle prowadzić jakiekolwiek szkolenia i nagrywać, to się jąkałem, powtarzałem, minutę nagrywałem 10, a nawet dłużej, bo musiałem wszystko przerabiać. Dziś ten materiał praktycznie nie ma żadnych cięć. Większość moich filmów na tym kanale nie ma żadnych cięć. Idę od strzała, bo są to lata praktyki. Podobnie było z odżywianiem. Potem sobie już wyłapałem system, wiedziałem, co kupować. Ja trzymałem sobie na półce w lodówce, rozkładałem odpowiednie rzeczy, potem z tego komponowałem jedzonko i miałem. No dziś mam żonę, jakby jesteśmy tak podzieleni, że ja zajmuję się częścią finansową, a Ania bardziej opiekuje domem, więc już to jedzenie i gotowanie na mnie nie spada, ale jakby gdybym musiał, to bym to zrobił. Bo jakby dla mnie wszystko, co robię, wszystkie te filmy, kanały, sukcesy, biznesy, kasa, jak ja bym stracił zdrowie, to to nie ma żadnego znaczenia. Wtedy jedyne, co cię interesuje, to zdrowie. Potem jest zdziwienie, że czujesz się tak, a nie inaczej, masz takie wyniki badań. Sam na to ciężko pracujesz. Nawet słyszę wymówki, no ale szef mi nie pozwoli. Proszę cię, jeżeli z kimś pogadasz i powiesz, że potrzebujesz nawet nie jedną przerwę pół godziny, ale żeby się zdrowo odżywiać, żeby dał ci po prostu to zrobić przez 3 tygodnie, żeby dał ci kilka przerw, tak, żebyś mógł zjeść i zobaczysz, że ty jak zjesz w ten sposób, będziesz bardziej efektywny, to szefowi się to będzie opłacać, bo będzie miał pracownika, który pracuje wydajniej. Mało któremu mądremu pracodawcy zależy na tym, żeby przerobić pełne 8 godzin, jemu zależy na twoim wyniku. Więc jak pokażesz mu, że nawet mając mniej więcej przerw, ale krótszych i na odżywianie i jedząc regularnie i zdrowo, jesteś w tym wszystkim lepszy, zarabiasz tym najmniej dla niego więcej pieniędzy, to musiał być skończonym idiotą, żeby ci tego zabronić.
Skoro prowadzi firmę, to jednak chyba coś pod deklem musi mieć, nie? <laughs> Czwarte, moje ulubione. Jutro to zmienię. Jutro. Jutro napiszę, jutro posprzątam, jutro zgłoszę, jutro wymienię, jutro zmienię, jutro zacznę, jutro skończę, jutro. Wiecznie magiczne, nienastępalne jutro. Gdyby jutro było dziś, to żylibyśmy w utopii, żylibyśmy w świecie skonstruowanym, nie wiem, z ludzi, którzy wszyscy są miliarderami. Każdy byłby szczupły, piękny, bogaty, mądry, umiejący 100 języków i idealnie będący idealnym matką, ojcem, zarządzający czasem w perfekcyjnie jutro. Największy problem z jutro jest taki, że kiedy budzisz się do tego w to jutro, to to jutro jest dziś, a kolejne jutro jest jutro. <laughs> Jutro nigdy nie następuje. Jutro jest wiecznie nieodgadnioną przyszłością, przekładaną, która się kumuluje i powoduje niepotrzebną frustrację. Dziś. To jest czas, kiedy trzeba robić zmiany. Nigdy jutro, zawsze dziś. Ja zawsze jak się za coś biorę, to biorę się za to dziś. Jak to zrobić? O tym są inne materiały na tym kanale. Natomiast ciebie proszę tylko o zastanowienie się, ile razy było to jutro w twoim życiu zgłoszone. Tak? No właśnie, odnośnie kanału. Czy zasubskrybowałeś już kanał? Jeśli nie, koniecznie kliknij tam na dole w przycisk. Kliknij dzwoneczek, żeby się pojawiły nasze tutaj najnowsze materiały. Zapraszam Cię również do zostawienia łapki w górę, aby większa ilość osób zobaczyła, bo tak działa algorytm YouTube'a. Do napisania komentarza, dzięki czemu będę znał Twoje zdanie na temat wszystkiego, o czym mówię. Do udostępnienia tego filmu. Dzielmy się tymi przemyśleniami z szerszym gronem osób. Do followowania mnie na Instagramie, dzięki czemu możesz zobaczyć, jak wygląda moja rzeczywistość, jak sobie spędzam czas, jak ja stosuję te wymówki lub też ich brak. Oraz oczywiście po wiedzę na temat tego, między innymi jak zmienić cokolwiek dziś, a nie jutro, na szkolenie online, tutaj pod tym linkiem, które prowadzi dla Ciebie mój serdeczny przyjaciel Krzysiek. Naprawdę warto, bo my przekazujemy wiedzę tylko i wyłącznie z praktyki. A my wracamy do punktu piątego, finalnego. Ja nie mogę się zmienić. Nie mogę, ja jestem za stary, za głupi, za brzydki, mam kredyty, mam to czy tamto. <laughs> Nie. Nie chcesz, a nie, nie możesz. Oczywiście są pewne rzeczy, na które już jest za późno. No, ja w dniu dzisiejszym raczej nie zostanę baletnicą profesjonalną. Nie zostanę też w swoim wieku 34 lat piłkarzem światowej sławy, ale jest wiele możliwości, które mam. Jestem tępy jak but, jeżeli chodzi o biologię i chemię. Zdaję sobie z tego sprawę. Powoli zaczynam ogarniać fizykę. Dużo siły wkładam w to, żeby zrozumieć fizykę kwantową i energii i powoli zaczyna to nabierać kształtu, mimo że jest mega abstrakcyjne. I wiem, że gdybym włożył masę energii, mógłbym zostać lekarzem, tylko zajęłoby mi to 4 razy dłużej, albo nawet 5 i byłbym pewnie lekarzem w wieku lat, nie wiem, 50-60, z wypaleniem zawodowym na starcie i zmęczeniem, bo nie kręcą mnie te tematy. Więc zdaję sobie sprawę ze swoich słabych stron i to nie chodzi o to, żeby się zmieniać w kierunku tego, czego nie chcesz robić, tylko żeby sobie powiedzieć szczerze, nie chce mi się, nie, nie mogę. Możesz. Czasami to będzie wymagało więcej poświęceń, czasami mniej, czasami bardziej drastycznych zmian, czasami mniej, ale naprawdę spektrum, bo nie mówię, że możesz wszystko. To jest nieprawdą, nie możesz wszystkiego i ja nie jestem typem, który będzie ci tak wmawiał.
Ale możesz bardzo, bardzo, bardzo dużo. Co ja udowadniam swoim życiem od wielu lat. <laughs> Nie urodziłem się bogaty, nie urodziłem się, nie byłem szczupły. Nie znałem tak dobrze języka. Nikt mi z mojej rodziny firmy nie założył. I dużo innych rzeczy. Nie przechwalam się. Ja po prostu ci mówię, że wymówki dawno temu już z mojego życia zniknęły. Dla mnie nie ma, nie istnieje. Sprawdzam, nie wszystko mogę zrobić, nie wszystko się daje. Ale nigdy nie zakładam z góry, nie mogę. Nie mogę zmienić, nie mogę osiągnąć, nie mogę wykonać. Sprawdzam i analizuję. Jak nie mogę, to nie mogę. Ale wtedy mogę sobie to szczerze powiedzieć. A ty? Szczerze nie możesz czegoś zmienić? Szczerze przyłożyłeś się, sprawdziłeś, zweryfikowałeś, rozważyłeś różne opcje, poszukałeś mentorów, szkoleń, rozwiązań, działań, kroków, analiz. Czy drogą na skróty z góry założyłeś a priori nie mogę? Ciekaw jestem Twoich przemyśleń. Napisz komentarz, ja z chęcią to przeczytam. A dziś tyle, jeżeli chodzi o część wiedzową. To jest 5 głupich, konkretnych wymówek, a teraz jedna konkretna kwestia, bo przechodzimy do Zapytaj Janka. Zanim przejdę do dzisiejszego pytania, przypominam, że Ty również możesz stać się częścią Zapytaj Janka. Aby tego dokonać, wystarczy, że tu poniżej w sekcji komentarzy zaczniesz swój wpis od Zapytaj Janka. Fajnie będzie, jak moje imię napiszesz z wielkiej litery, ale może być też z małej, nie ma problemu. Dwukropek i treść, która Cię interesuje, tak? Dzięki czemu ja będę wiedział, że ten konkretny komentarz jest do tego tutaj cyklu. Oczywiście wiadomo, że komentarze zazwyczaj jest więcej niż odcinków, więc to nie tak, że zaraz już za, nie wiem, parę dni czy za tydzień się pojawi, ale prędzej czy później będę starał się, żeby go tutaj Ci zaprezentować i na Twoje pytanie odpowiedzieć. Wszystko zależy od Ciebie, czekam na Twoje pytanie, bo dziś pytanie, które przeczytam, na które odpowiem, to pytanie jednego z moich widzów. Krzysztof Miłowicki. Jak dzielisz uwagę i zaangażowanie w tyle projektów biznesowych z tak różnych dziedzin? I to jest piękne pytanie i jeszcze piękniejsza odpowiedź. Ja wiem, że ja często mówię, że macie piękne, fajne pytania, ale naprawdę, kurczę, jako moja publiczność zadajecie mi bardzo dobre pytania. Jestem z was dumny, oby tak dalej, bo znaczy, że ludzie, którzy mnie oglądają, są fajni po prostu, co mnie cieszy, bo daje mi dodatkową motywację do tego, żeby to wszystko dla ciebie tworzyć. Nakręca mnie do tego, żeby jeszcze bardziej nad tym kanałem pracować, także dziękuję za twoje zaangażowanie, pytanie i wszystkich was, którzy to robicie, bo to dzięki wam taki uśmiech mam na twarzy, kiedy za każdym razem siadam do tego, żeby nakręcić kolejny odcinek. Tym niemniej, jakby podstawą mojego działania jest moje hasło, którym się z wami szeroko i często dzielę: wielka zmiana małymi krokami. Zauważ jedną rzecz, jak mnie śledzisz moje poczynienia, ja nigdy nie odpalam kilka projektów jednocześnie.
Ja to robię po kolei. Teraz w tym momencie mam już tak otwarte projekty, że żadnego nie przyjmę. Nawet jak mi ktoś obiecuje 100 baniek, dziękuję. Ja już mam tyle pieniędzy, ile chciałem. Byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że nie chcę mieć więcej. Mogę mieć więcej, ale już mam bardzo satysfakcjonujący poziom życia, od ubrania po zdrowie, po wszystko, po podróże, po auto, więc robię to teraz też bardziej z pasji, a pieniądze są tego nagrodą. Ale mam też czas dla rodziny, dla przyjaciół, dla siebie, na składanie klocków Lego, na gry planszowe, na konsumowanie treści, dzięki którym mogę dla Ciebie prowadzić gram, czytam, oglądam, polecam i tak dalej. W związku z czym najpierw rozwijam jeden projekt i ja nie jestem w projekcie alfą i omegą. Ja przede wszystkim najpierw buduję projekt z kimś, angażuję się tam maksymalnie czasem, ale później tworzę zespół, gdzie ja powoli zaczynam się wycofywać z aktywnego działania i coraz bardziej przechodzę do działań strategicznych i zarządczych. Czyli ja każdy z moich biznesów staram się doprowadzić do momentu, w którym moja rola jest minimalna, jest tam aktywny, zintegrowany zespół, który wkłada w to dużo pracy, serca, a to oczywiście ma to też, przekłada się mu na efekty, dzięki czemu oni na tym zarabiają, ja na tym zarabiam, ja spinam to wszystko, pilnuję, nadzoruję, nie zajmuje mi to dużo czasu, a jakby projekt się rozwija, ja mogę zająć się kolejnym. Oczywiście wiadomo, że w pewnym momencie osiągnę górną granicę, gdzie tych tam, nie wiem, powiedzmy coś mi zajmuje godzinę tygodniowo, no to i tak to jest ograniczona ilość. Natomiast jak zamykam projekt, myślę, że w swoim życiu jeszcze na jakieś 3-4 firmy mam miejsce i gdzieś do tej ilości będę dążył. Być może którąś z nich po jakimś czasie sprzedam, bo mi się znudzi i czy poczuję, że osiągnąłem wszystko i zrobię miejsce dla kolejnej. Natomiast nigdy nie idę na prędkość. Zawsze najpierw rozwijam i często zdarza mi się odrzucać propozycje i zawsze mówię szczerze, słuchaj, ja mam dwa modele wejścia w biznes, 100 i 0. W tym momencie nie mogę dać 100, więc jedyna opcja, jaka mi zostaje, to 0. Jeżeli cię to powoduje, że się obrażasz, nie będziesz chciał do mnie wrócić, jakby nie akceptujesz tego, trudno. Jeżeli powiesz mi, że tracę szansę, też rozumiem, akceptuję. Natomiast taką jestem osobą, takie mam podejście i tego nie zmienię. Nie chcesz poczekać? Powodzenia w szukaniu kogoś innego, nie obrażam się, w pełni to akceptuję. Też rozumiem, że masz swoje tempo i plany i cele. Cześć. Tak to wygląda po prostu z mojej strony. I tą zasadę wielkiej zmiany małymi krokami nauczyłem się od moich mentorów, praktykuję i od wielu lat się dla mnie sprawdza. Mogę Ci ją szczerze polecić. A to nie jedyne, co mogę polecić, bo teraz oczywiście czas na gram, czytam, oglądam, polecam. Dziś jeden z filmów, który nie ma oryginalnej fabuły, który nie ma oryginalnej linii fabularnej, nie ma oryginalnych dialogów. Chyba nie ma nawet zbyt oryginalnych dialogów. Nie ma oryginalnej scenerii. Nie ma Oryginalnego sposobu kręcenia? No nie. Ale jest wyjątkowy. To jest film, który go znakiem rozpoznawczym jest klimat przez duże K. Mówię o filmie To nie jest kraj dla starych ludzi braci Coen. To jest film brutalny, ale to jest film przemyślany w każdej sekundzie. Fabuła tego filmu jest pozornie prosta. Typowy rancher znajduje scenę nieudanej transakcji narkotykowej, w której to transakcji odnajduje walizkę pełną pieniędzy, a postanawia ją sobie przytulić, przywłaszczyć, zaprzyjaźnić się z nią i rusza z nią dalej. Czego nie wie, to tego, że w tej walizce jest skryty nadajnik, który to odbiorcą tego nadajnika jest seryjny morderca. Postać genialnie wykreowana. Sposób, w jaki to morderstwo dokonuje, jakie są dialogi, jak on to trzeba po prostu zobaczyć. I on w tym filmie przed nim ucieka. Ucieka, on go goni i tak można by tą fabułę streścić. No fajnie, Janek, no to żeś mi polecił film jak ho, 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 jak każde kino klasy B. I z zewnątrz, zamykając to w tym momencie, tak można by to zrozumieć, ale sposób przedstawienia tej fabuły, postacie, jakie tam są, dialogi, mimo że nie są oryginalne, to sposób ich zagrania, kadrowania, jakby ciąg akcji, który zachodzi i to, jak to jest przedstawione i jak ten film się kończy, jakie są charakterystyki tych postaci, znudzony życiem policjant, bezwzględny mafiozo, socjopatyczny, bezduszny seryjny morderca, który decyduje o życiu innych ludzi, rzuca monety, twardy, zimny, tak naprawdę główny bohater, który jest taki trochę w stylu macho. I to wszystko okraszone niesamowitą muzyką i naprawdę dobrze dobranymi zdjęciami. Dla mnie osobiście film ten się smakuje. On jest jak dobre danie w restauracji. Nie najesz się nim, ale pozostawia takie uczucie dobrze skonsumowanego posiłku przez długi, długi okres czasu. Ja ten film oglądałem wiele lat temu, ostatnio pojawił się na serwisie Netflix, postanowiłem go sobie odświeżyć i dlatego sobie o nim przypomniałem. Nic nie stracił na swojej świeżości, nic nie stracił na swojej wyjątkowości. A jeżeli lubisz naprawdę klimatyczne kino z bardzo wyrazistymi postaciami i ciekawym podejściem do prowadzenia linii fabularnej pod kątem doboru kadrów i linii czasu, jest to materiał dla Ciebie. Ja z mojego punktu tutaj siedzenia, widzenia, prezentacji gorąco, serdecznie polecam. No i przechodzimy do końcowej części. To mnie rusza.
Dzisiaj będzie Cię ruszać Norman Vincent Peale. Mam nadzieję, że dobrze to czytam, a dobrze to wymawiam. Puste kieszenie jeszcze nigdy nikogo przed niczym nie powstrzymały. Mogą to zrobić jedynie puste głowy i serca. Mówię to z własnego doświadczenia. Ja pierwsze swoje działania poczyniłem nie mając nic. Oczywiście łatwo się to mówi, ale zawsze jest sposób. Zawsze jest sposób na znalezienie wspólnika, pozyskanie inwestycji, na złożenie najpierw pierwszego jednego biznesu, który zarobi na ten drugi, na różnego rodzaju gdzieś tam zaangażowanie aniołów biznesu. Ja często słyszałem, że nie można, że się nie da, że nie da się stworzyć aplikacji, że nie da się zrobić szkolenia w Tauron Arena, że nie da się kupić penthouse'u, że jestem za młody na własnego Mercedesa, że nie da się zarobić pierwszego milionu nie kradnąc przed 30. Wszystko z tych rzeczy mi się udało. <laughs> I wiele innych. Że trzeba mieć miliony, żeby być znaczącym na rynku. Nie trzeba. Wiesz dlaczego? Dlatego, że ja zawsze szukam rozwiązań, nigdy nie problemu. Zawsze podchodzę do tego na zasadzie, okej, jest coś do zrobienia, zastanówmy się, jak możemy tego dokonać, wykorzystajmy wszystkie możliwości, zanim się poddamy. A ty? Masz puste kieszenie i serca? Głowę? Czy tylko puste kieszenie? Bo jeżeli twoim jedynym problemem są puste kieszenie, ale głowa i serce jest na właściwym miejscu, to ty też jesteś we właściwym miejscu i z ogromną chęcią pomogę ci poprzez tutaj naszą współpracę sprawić, żeby tak jak mi kolejne rzeczy się udają, tak i tobie ta rzeczywistość zaczęła wyglądać inaczej. Tylko powiem od razu jedną rzecz. Może ci się wydawać, że osiągnięcie swoich marzeń jest proste, łatwe i przyjemne. Krew, pot i łzy. Krew, pot, łzy, cierpienie i determinacja. Nie będę ci ściemniał. Tak wygląda droga do sukcesu. Jeżeli jesteś gotów na to, zostań ze mną. Zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, napisz komentarz, udostępnij, followuj mnie na Instagramie, żeby zobaczyć, jak to u mnie wygląda. Wbij na szkolenie, żeby zdobyć dodatkową porcję wiedzy, którą Krzysiek Ci przekaże. Jak szukasz łatwych, prostych rozwiązań i bajeczek w stylu, że wszystko jest Ci możliwe, że wystarczy się tylko usiąść i wyobrazić, dobrze myśleć, pozytywnie być nastawionym do życia i wszystko się spełni, nie wracaj tu więcej. Poszukaj sobie magicznych kanałów, gdzie tego typu bajki będą Ci sprzedawane. Ja nie mam sumienia ani serca, żeby Cię tego okłamywać. Natomiast jeżeli razem ze mną chcesz dalej ciężko pracować nad realizacją swoich marzeń, widzimy się w kolejnym materiale. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć.